Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku Medievala Total War. Oczywiście na modyfikacji Stanley Steel. Tak wygląda sytuacja, że zostało naszemu e, odwiecznemu wrogowi, e, czyli Anglikom, jedno miasto tutaj, e, Nottingham, no i oczywiście Brugia jako nowa e, stolica. No i tutaj jest jedna armia.
It will be an honor defeating you.
Mm. My chyba mamy zakaz, z tego co pamiętam, tak, cztery tury nie mogę atakować na razie Anglii. Liczę na to, że oni tą armią zaatakują moje miasto tutaj York.
Begone! You are not my liege. Come and get
Ale całkiem niezła tu wydaje się armia naszego wroga. Natomiast kiedy udałoby się unicestwić tę armię, zdobyć Nottingham, to wtedy mamy całe wyspy dla siebie i będziemy mogli zacząć interesować się resztą tutaj świata.
Can I be of service? Of course, sire. Yes, sire.
Co do dyplomacji, to walczymy tylko z Anglią. Mamy sprzymierzonych Wenecję i Francję. A papież nas średnio lubi. Kasa jest fajna, dziewiętnaście koła. Miasta wszystkie chyba się rozwijają. Mm, Dublin. Właśnie Dublin trzy. Nie, na razie nie będę tego robił. Inverness e, trzy tysiące osiemset. Na razie mi szkoda kasy. Tutaj możemy już wrzucić dalej. Edynburg. Dobra, także chyba zrobiliśmy to, co się dało. Czekamy na atak na York. O, mojego zabójcę chcę zabić. Nie udało mu się na szczęście. Trochę dużo tej inkwizycji mi posłał, jak na to, że nie jestem wyklęty. Znaczy ekskomunikowany z kościoła. Także będę musiał się trochę uporać z tymi, ee, z tymi wspaniałymi majstrami od papieża. No i jest atak na York. To jest też ciekawe w tej grze, że ja nie mogę atakować Anglików, mimo że pamiętajcie, że to oni mnie zaatakowali.
We are besieged. Prepare to beat
O, tu jeszcze jakieś wojska idą na moje miasto. E, czyli Nottingham w tym momencie jest całkowicie puste. Liczę na to, że zaatakują ten York. Tam ich rozbijemy. No i Nottingham zostanie praktycznie bez jakiejkolwiek obrony. No, jak to wygląda? Uniewinniony w procesie, więc ja będę chciał wykorzystać to.
Aye. Who needs a second
dwadzieścia osiem procent, dwadzieścia trzy procent, więc
Is it a person or a
no niestety nie udało się.
Name the target and
Anglia i Sycylia.
person or a place?
Ajajajajaj.
One way or another, he'll die this day, sire.
Osada oblężona, czyli York. Okej, jest, mamy oblegany York. Ciekawe jak te siły.
It will be an defeating you.
O! Sherwood Archers, tych nie widziałem. A grałem kiedyś sobie na tej modyfikacji Anglikami. Okej, tutaj skoro idą na mnie. Pytanie. Tak, wolę tych przetrenować. Okej.
Mhm. Ile jeszcze tam? Trzy tury nie możemy atakować.
Can I be of service?
Rozumiem. A gdzie możemy iść? To idźmy tutaj dalej.
Of course, sir.
Są Niemcy.
Yes, sire. Of course, sir.
Niemcy. Ogólnie Niemcy chyba są potężni na ten moment. Ja nie będę na razie atakował kontynentu. Chcę tutaj sobie uspokoić sytuację na wyspach. O. Dobra, to skoro tak, może zacznijmy tworzyć tutaj nową armię. Edynburg. Bo przecież w niedalekiej przyszłości chcemy zaatakować Nottingham. Tak, cyk, zabójcę też. O, tak. No i kończymy turę. No nie, no papież zabija mi tutaj kupca, no co jest?
Opening a new trade lane, sire.
Okej, <clears throat> stracili mi za dezercję, znaczy za herezję, niestety kupca. Zrobimy nowego, jeszcze jednego. Okej. To może zamiast tutaj robimy tu i wyślemy go i wyślemy go na kontynent. Okej. Dyplomatyczne wieści. O, Niemcy z Danią. Ciekawie. Tu jest ok. Tutaj nie ma generała, bo generał tutaj przeszedł.
Be gone. You are. I respect you. Come and get me, you coward.
Hmm. Ciekawie. I może zaatakują mnie z dwóch stron, kto wie. Minus osiem tysięcy? Aha, no tak, no bo dużo budynków tutaj się wybudowało. To automatycznie zaczęły się robić kolejne. Okej. Trochę mnie przyblokował ten papież, nie podoba mi się to. Teraz tak, armia.
Where's the fight?
Czyli tutaj.
Aye, Lord.
An enemy to crush.
Hmm. Zrobimy tak.
Aye. Aye, Lord. March!
Tak.
My lord.
Aye, training our forces.
Tyk. Hop, hop. Hop.
Aye. Onward. Combining the armies, sire.
Dobra.
Aye, lord.
Jeszcze możemy zrobić tutaj cyk.
Aye. Aye. Joining our forces.
I te dwie armie za dwie. Okej, ta armia tutaj mam nadzieję, że kurczę
You are not my liege.
Where's the fight?
Come and
ona nie dojdzie, w razie czego się wycofamy do Londynu.
Enemy to crush.
Przetrenujemy sobie te jednostki wszystkie. Tutaj też, też możemy, okej. Chciałbym już... A, za jedną turę będziemy mogli zrobić feudalnych w końcu rycerzy. Cieszę się. W Winchesterze. Okej. No dobra. Mm, tu.
Your Honor. Of course, sire.
Możemy coś tutaj gdzieś...
Yes, sire.
A, do Duńczyków możemy pójść na przykład.
Of course, sire. Today's journey is over, sire.
Okej. Dokończymy turę. Ale jestem ciekawy, co zrobią Anglicy. No właśnie, cofają się pod Winchester. Niedobrze. Mm, mm, mm. Nie chcą oblegać Yorku, szkoda. Najprawdopodobniej będziemy musieli jednak toczyć z nimi bitwę w polu.
Leaving the army.
Okej. Dobra, weźmiemy to za tysiaka. Tyk. Okej, uuu, tu dwie armie się robią.
I will only address you. My king.
Niedobrze. Co tu się stało? Czemu nie mam generała?
What?
A, musiał umrzeć, tak? A no właśnie, umarł sobie gościu.
Where's the fight? Forming into a mighty
Ale dostaliśmy nowego szybko generała, także okej. Dobra. Agenci, zabójca, niech idzie tutaj.
Aye. Who needs a second smile?
A gdzie jest generał? A tu.
Name the target, and I'll not have her.
Okej, teraz tak, kupiec tutaj.
Merchant at your service. Moving ashore.
O, i siedemdziesiąt
Merchant at your service.
dziewięć zdobywa.
Opening a new trade lane, sire.
A, pewnie tutaj mi za chwilę go unicestwi.
Fleet ready. Course plotted, Captain.
Tutaj nam została jedna tura.
Merchant at your service.
A, no właśnie, i może by zaatakować, kurczę, tutaj Brugię. Hmm.
Aye, my king.
Gdyby to zrobić w ten sposób, że o, tu.
Command me.
Move out. What? My king, aye.
Konnicę wziąć tu.
Forward.
Merging armies, sire.
A, i raz, i dwa tutaj, a stąd wziąć raz i dwa.
Aye, lord. My march! Aye. Joining our forces. Move out!
I ta armia niech idzie tutaj i w następnej turze może Brugię zaatakować.
An enemy to crush. Get aboard! Now, lads!
Może to jest rozwiązanie. Tu jest oczywiście jedna armia jeszcze.
Aye, my king.
Dobra, wycofajmy się do Londynu. Ale widzę, że tutaj od razu spada mi rekrutacja, jeżeli chodzi o ludność. Populację, wzrost, więc ten król niech stoi poza. O, właśnie. To jest to, co chcieliśmy. Staniemy w końcu jednostki dużo, dużo lepsze. Naprawdę, gdybym zebrał wszystkie siły, jakie mam, no to jestem w stanie potężnie zaatakować tych Anglików i tak chyba uczynimy.
Aye.
Bierzemy te siły tutaj, tak, cyk.
Onward.
Aye, my liege.
Dobra, tak.
Aye, my liege.
Aye, lord.
Tutaj ciach.
Aye, my liege.
Stąd byśmy wzięli
My king. Aye.
e, tych.
Aye. Forward.
My lord.
Króla tutaj.
Pressing out the army, sire. Onward. Not excessive, sire.
Ok.
Setting up an ambush in the woods, my lord.
Katapulty i konnice.
My king. March!
Aye, aye, joining our force.
Ok.
Aye, my liege.
Aye.
Longbowmenów. Oni mogą? O, może używać palisad. O, właśnie.
Move out. Combining the armies, sire.
O to chodzi.
March!
Cyk.
Aye. Joining our forces.
I jeszcze jeden.
Move out!
Would you believe I'm just laying low?
Ok.
Who do you want dead, my lord?
I gdyby tutaj te złączyć jednostki, tutaj jeszcze kupca mamy kolejnego dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, a dziesięć, tu jakiś rebelianci, dobra, dwadzieścia sześć.
Merchant at your service. I'll rip off your head and spit down your neck. Aye. Aye, my king.
Jeżeli połączymy tutaj te dwie armie i stąd trzecia i z Edynburga jeszcze
Aye, my liege.
Aye, lord.
wyślemy kolejne siły pod York, to już nie wygląda tak źle ogólnie.
Aye. Aye. Forward. Aye, lord. Onward. We march no further today.
Jesteśmy w stanie jednym dobrym atakiem e, oblegać tutaj Nottingham.
Begone! You are not my liege.
Tym bardziej, że zobaczcie, ta konnica ma tylko osiem sztuk. Okej. Tutaj będzie w Brugia trudniej, ale no mam pełną armię.
Aye.
Zobaczymy. No coś się klaruje, że w następnej turze byśmy mogli pokonać całkowicie Anglików. A, i potem może zająć się Niemcami. Jak papież lubi Niemców. Słabiutko ich lubi. No dobra. A, kończymy turę, zobaczymy, co zrobią teraz Anglicy pod Nottingham. No, chcą mi przekupić tutaj mojego kupca i pewnie im się to uda. O, obronił się, ciekawe. Jestem bardzo dumny.
Ok. King of Spain is dead. Tutaj. Tego na razie nie bierzemy. Ok.
Aye, my lord. Of course, sire.
Mamy Duńczyków.
Is there something I can do for you?
A, mamy już tutaj z nimi. A może sojusz? Legendę mapy. Dostęp wojskowy. Okej.
I must inform you have uh, another proposal then?
Aj. Sojusz?
We have no complaints.
O, mamy sojusz z Duńczykami.
Your time was most valuable.
I fajnie.
Yes, sire. Today's journey is over, sire.
Czemu piór? No. O, się bałem. Dobra. Okej.
Fleet ready.
Anglicy są znowu do atakowania.
Aye, lord.
Więc teraz tak.
Lord.
Ta armia tutaj.
Aye. Forward.
Aye. Aye.
Ta armia tu.
Forward.
Aye, my command me.
Bierzemy stąd te siły.
My king. Aye, lord. Aye, lord.
Hop.
Aye, sir. Bringing the men together, sire.
Jeszcze trzech.
We need to crush. Aye, my king.
Okej.
Where to? Fleshing out the army, sire.
To jeszcze zrobimy teraz
Aye, my liege.
My king.
dwa.
March! Aye, lord.
Okej. Te siły tutaj.
Move out!
Aye, my liege.
A te siły tutaj jako wsparcie.
We march to glory.
Dobra. No i teraz wysadźmy się tutaj.
Get ashore, now!
I pytanie, czy możemy zaatakować Brugię bez
Command me.
I respect you, my enemy.
wsparcia tych sił?
They'll be begging for their lives soon.
Tak, chyba możemy.
March!
Nie powinni chyba mieć wsparcia.
Those walls won't protect them for long.
Tak jest, tak jest. Okej, przewaga jest ogromna, zróbmy to na automacie. sześćset trzydzieści. Stracony i tak sporo. Król Anglii nie żyje.
Ah!
Tutaj się pojawia od razu król, obok nas.
Victory!
Pewnie będzie chciał odbijać Brugię.
These people now kneel before the sire.
Dobrze, zapraszamy.
Victory!
Teraz tak. E, pyk. Tutaj też będziemy mogli robić kawalerię. Robimy tak, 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 tak. Hop. Dobra.
Aye, my lord. Aye, my liege.
Aye.
I tym sposobem Anglikom zostaje jedna armia tutaj odcięta na kontynencie.
Merchant at your service. Let us settle matters on the field of battle.
Jedna armia w Nottingham.
I will only address you in battle.
No i dwie armie tutaj jakby pod Nottingham. Dobrze.
Aye, my liege.
My king.
Więc stąd jeszcze weźmiemy wszystkie możliwe siły.
Aye, lord. Aye, aye. Forward! We march no further.
Today.
Czy w Yorku jeszcze coś możemy? Możemy zrobić, tak? Rachu ciachu. Papież, niech się goni. Dobra. Mm, zabójca.
Aye. Who needs a second soul?
Nie udało się. Tu zabójca.
Who do you want dead, my lord?
Nie udało się. Dobra, kończymy turę, tak czy nie?
Is it a person or a place then, sire?
Zobaczymy, czy Anglicy mnie zaatakują. Chętnie bym stoczył bitwę na, nad rzeką, na moście. Okej, szykują się chyba do ataku na nas. Ale przesunęli na razie siły.
Aye. Leaving the army.
Okej. King of Spain is dead. A znowu cztery... O kurde!
Can you not tell, friend? That's right, fool!
O kurde, tu są dwie armie.
I respect you.
Nie wiem, skąd się wzięły.
I have nothing to say to you. Aye, Captain.
Anglików.
Course plotted, Captain.
Dobra, cztery tury nie mogę. No nie gadaj, że mi król Aleksander nagle umarł.
Aye, my liege.
W takim momencie.
My king.
Hmm.
Aye.
Pięknie.
My king.
Aye. Who needs a second?
Aye, my liege.
Dobra.
Aye. Move out.
Aye, my liege. Aye, sire.
My king.
Tyk.
Aye.
Tyk.
Forward. Aye.
Hop.
Move out.
Aye, aye, my liege.
Aye.
Skoro tak, to tutaj to.
My king. Aye. My king. March!
Tutaj ciach.
We've marched our limit. Aye, Lord. Onward. Combining the armies, sire.
Dobra, więcej sił tutaj potrzebuję. No dobra, ale tu kurde miałem więcej tych generałów.
My king.
No właśnie, tu mam.
Aye, my where to march? Aye, my liege.
Aye.
Hmm.
Aye, Lord.
Okej. To jest ogarnięte. Tu bym potrzebował jakiś okręt. Tak. Ja gdzieś mogę zrobić jeszcze ciężkie jednostki? Chyba już nie. O, mogę. Inverness. Mogę zrobić kupca, więc od razu go robimy. No i pytanie, co Anglicy zrobią tutaj, bo oni generalnie mają flotę, żeby przepłynąć tymi dwoma armiami.
I'd never want Can you not tell, friend? I have nothing to say to you, scum.
Okej. Ja tu na razie postaram się wzmocnić te tereny.
Aye, my lord. Of course, sire.
No to, tam chyba nie ma sensu iść dalej.
Yes, sire. I cannot go there, sire.
Dobra. Raport budowy.
I cannot go there, sire.
Dobra. Rekrutacja, ok. Dyplomatyczne wieści. Tyk. Frakcja zniszczona. Castilla.
Hmm. Aha, czyli tu jest, no tak, bo to był przecież książę. Okej, tak to w tym momencie wygląda na mapie.
All right. Is the waters with you.
Zostało Anglikom tylko Nottingham. No tak się ogólnie zastanawiam, czy w ogóle cackać się z papieżem, czy nawet nie dać się ekskomunikować i najwyżej coś zrobić z moim generałem, znaczy królem, żeby powrócić do łask. Na razie kończę turę. Dobra. King of Spain, no to jest kolejny raz jakieś tam wiadomości. Tu straciliśmy kupca. To też już widzieliśmy. O, bierzemy generała.
Aye, my... Where's the fight?
Hop.
Commandeering these men, sire.
Hop.
Aye, aye, my liege. Aye, my king.
Naciach.
Aye, aye, my liege.
Hop.
My king, aye. Merging.
Dobra.
Aye, my liege. Aye, my what?
Dobra, zróbmy tak i tak.
Aye, lord. Combining the army.
Moving out. Aye, my liege.
Mhm. Stąd możemy wziąć tak.
Aye, lord. Onward.
Command me.
A ten tutaj.
Move out. Merging up.
Where's the fight?
Aye.
Okej.
What?
My king.
Pyk.
Aye. Very well.
I te jednostki zaraz wrócą. Czyli ja mam cztery armie tutaj, słuchajcie.
Stop it. Command me.
No. A gdzie są Anglicy z armią swoją?
I'd never take... Can you not tell, friend? Fleet ready.
Mhm. To no ja tutaj popłynę.
I can. That's right, fool! It's an enemy ship!
A może być tak, że trzeba będzie zaatakować jednak flotę i narazić się na na po prostu ekskomunikę. No trudno.
I'm a king. Yes, sire. I cannot go there, sire.
Who do you want dead?
Nie udało się.
Aye. Who needs a second smile?
Nie udało się.
I'm a hired blade, not an
Węgry i Niemcy. Ja mi się wydaje, że chyba Niemcy w ogóle są ekskomunikowani. Oni nie wrócili do łask.
One way or another, you'll die this day, sire.
Więc tam wszyscy z nimi teraz wojują. No właśnie.
I'd never take orders from...
Okej, a robimy kupca tutaj. Budowa. Czy my tu coś możemy jeszcze lepiej zrobić? Chyba nie. Tu. Okej, no dobra. Kończymy turę. King of France is dead. Misja wygasła. A, zabili mi zabójcę.
Your Highness.
Dobra, agent.
Merchant at your service.
O, dwieście dziewięćdziesiąt pięć.
Merchant at your service.
Ja muszę trafić jeszcze.
Merchant at your service.
O. Jest, dobry wynik.
Opening a new trade lane, sire.
Dobra.
Okej, i teraz pytanie, czy czekamy jeszcze te dwie tury, tym bardziej, że tutaj jest flota.
Right fool! It's an...
March.
Poczekamy jeszcze te dwie tury.
Make camp here, lads. Aye, my king.
Poczekamy jeszcze te dwie tury na zakończenie.
Aye. Who needs a second smile?
Okej.
My lord.
Tu domkniemy temat,
On. Command me.
e, temat naszego wspaniałego wroga.
An enemy to crush. Very well.
Tu dołączy kolejna armia.
Where's the fight? Stopping here.
Tu bardziej jestem ciekaw, co oni wykombinują z tą armią, bo jeżeli ją wysadzą na York,
Aye, Captain. I'll never take orders.
What?
to mam przechlapane.
You flatter me with your attention, milord.
Your Honor.
Dobra.
Of course, sire. I cannot go there, sire. Of course, sire.
No to sprawdźmy, co się wydarzy i kończymy turę. No i Anglicy wylądowali, słuchajcie, i druga flota też. O kurde. No, robi się grubo. No, tutaj nam się szykuje naprawdę, naprawdę gruba bitwa.
I king. Opening talks with their dignity.
You have something to discuss with us?
Eee...
No. It is no matter. Let's continue.
Aha, coś chcieli, a ja oczywiście za szybko przeklikałem.
Yes, sire. I cannot go there, sire.
Norma u mnie? Dobra. Eee,
Merchant at your service.
Where's the fight?
teraz tak. Wrócimy tutaj.
Who do you want dead, my lord?
dziesięć procent szans.
Is it a person or a place then, sire?
Nie udało się.
Aye, my king. What? Aye, my liege.
A...
My lord.
Is that your best shot?
No, tu może dojść do naprawdę grubej rzeczy.
I have nothing to say to you.
Aye, my liege.
A konnicę mam
Aye, Lord.
Where to?
tu.
My king, move out!
Hop, abym konnicę przerzucił do tej armii.
Combining the armies, sire. Onward!
Command me.
Dobra.
Bonjour, most noble seigneur.
Skoro oni tak się bawią, no
Aye. I can.
My father?
to ja też przerzucam z powrotem moje jednostki tutaj.
An enemy to crush.
Aye.
All ashore, at once.
Mojego króla.
Fleet ready.
A tutaj spróbujemy porekrutować, co się da.
You flatter me with your attention.
Za dużo się nie da. Co tu się dzieje? Okej, nic dla nas jakiegoś tam kluczowego.
Come and get me.
No słuchajcie, tu będzie grubo.
It will be an...
Król też dojdzie.
I am here only to fight thee, not to banter.
No, wow. Eee, kończymy turę. Za, e, teraz po tej turze już powinienem móc atakować Anglików. Także jestem ciekawy, czy oni pójdą na York, czy jednak pójdą wspierać Nottingham, swoje ostatnie królestwo. Jeżeli by poszli na York, to dla mnie najlepiej, ale śmierdzi mi, że pójdą na Nottingham i tam się spotkają trzy armie, albo nawet cztery angielskie z moimi. No, bitwa będzie przepotężna.
No właśnie. Tu jeszcze jakaś kolejna armia idzie. O kurde. O! Odchodzą od Nottingham? Aj. No właśnie, już się cieszyłem przez chwilę, mówię.
To your posts, the enemy fleet attacks.
Ale jednak nie. Wzmocnili tak naprawdę Nottingham bardziej niż osłabili się. Ale jest też nadzieja, bo można zrobić tak, jak zwykle to robiłem. Czyli atakujemy Nottingham, który jest słabo obsadzony tak naprawdę. U, rebelianci tam przejęli Konstantynopol. Proszę bardzo, co tam się dzieje. Ogłoszono dżihad na Konstantynopol, który jest rebelią. Dobra, papież e, super nam podziękował, że znowu nie atakowaliśmy Anglików. Mhm. Dobra, tu musimy wzmocnić na pewno nasz garnizon.
An enemy to crush.
Teraz tak, tutaj ciach.
Aye.
Okej, okay.
Where to?
Zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Aye. My king. My king. Aye, lord. Aye, lord. Move out.
Tutaj.
My lord. Aye, my liege.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Aye, lord. Aye, lord. Aye.
Tutaj.
Was that your best?
Command me.
Okej. I czy stąd jeszcze coś bym chciał wziąć?
Aye, my liege.
Tych nie, może tych.
Aye, lord. Move out.
A tych może oddać.
Merging armies, sire. My king. Aye, lord. Aye.
I w zamian raz,
Leaving the army. Aye. Joining our forces.
trzy, cztery tutaj.
My king. Leaving the army.
Dobra, ciach.
Marching to engage the...
Aye, lord.
Aye, my liege. For the honor of Scotland.
Ciach.
Aye. Aye. Be gone. You are not my...
What? Aye, my liege. Where's the fight?
I zrobić jeszcze taki myk, że zrobić to.
Moving out. Command me.
Aye, lord. Move out.
Te siły tutaj.
Aye, my liege.
I może zaatakować tutaj.
Leading the men with honor, sire.
O właśnie, zobaczcie, co się udało. Udało się, że dwa i pół tysiąca wsparcia nie dojdzie. No dobra, to spróbujmy.